No i hyka hyka w nowym vlogu. Dzisiaj musimy w końcu skończyć przyczepę i zbiornik na wodę. Już tutaj trochę popracowałem. Pokażę Wam dokładnie, co zrobiłem. W sumie mamy nowy rok, miesiąc czasu nas nie było na kanale. Ale to z powodu świąt, wiecie, przerwy świątecznej i tak. No nie było kiedy nagrywać i też dużo pracy mieliśmy jakby zawodowej. I rzeczy, które zrobiliśmy, znaczy ja zrobiłem, to jest zawór odpowietrzający tamtego tylnego zbiornika, bo jak nalewałem tutaj wodę do tego pierwszego, tą dokładnie rurą, to ona się przelewa, jak wiecie, tutaj dołem, do tamtego zbiornika. No i powietrze nie miało gdzie uchodzić, no i w sumie się nie nalewała ta woda. Więc no jest teraz ten zawór zamontowany, mam nadzieję, że będzie lepiej. Jeszcze nie testowałem w sumie. Tutaj na szybko też dorobiłem taką płytę, bo to jest tak, że wiecie, że to może wylecieć. Ja dorobiłem taką płytę, podobny kolor wziąłem. O! No i coś takiego to będzie. No i teraz jak to skręcę, bo te zbiorniki oczywiście nie przyszły takich rozmiarów, jak miały przyjść i temu to jest wszystko wygięte. Mam nadzieję, że to jakoś skręcę, to będzie ok. No i teraz tutaj muszę to skręcić z tej strony śrubkami. Najlepiej złotymi, żeby nie było w miarę tego widać. To skręcimy. No i wtedy oficjalny test. A jeszcze tutaj zrobiłem taki trójniczek. Zamontowałem. Nie montowałem tych oryginalnych kamperowych, tylko takie coś zrobiłem. Podłączony jest prąd już w sumie. No i co? Trzeba to skończyć i przetestować wszystko, czy w ogóle działa, czy nic nie cieknie, bo ostatnio ciekło.
Thinking in my past, thinking in my dreams. I miss the girl I was, young and dreamy. I grew up so fast, and I don't believe that I'm not a shy. Don't let me go. Wake up, wake up. It's what I think. Wake up, wake up. Don't wanna dream. Wake up, wake up. It's what I think. It's what I see. Why my nights have to be like that? Have to be like that. Have to be like that. And why my nights have to be like that? Have to be like.
Dobra, czas na wielki test, czy wszystko jest szczelne. Zobaczymy tutaj, zobaczymy, czy to tutaj nic nie cieknie, jak będzie się tu nalewało i czy nie cieknie, jak się zakręci oczywiście, nie? Bo wiecie, jak ciśnienie przejdzie, to będzie też inaczej. Dobra, idziemy podłączyć na zewnątrz wszystko. To przyłączę, to co wcześniej montowałem, jak widzieliście na vlogach. O, tutaj sobie nalewamy normalnie, pięknie tym konewką, czy tam ze zbiornika, obojętnie z czego. Tutaj jest odpowietrzenie tego pierwszego zbiornika, tego największego. No a odpowietrzenie tego małego to widzieliście, jak zrobiłem w sumie. I tutaj jest normalnie przyłącze z tym zaworem automatycznym. Więc teoretycznie wystarczy tylko klik.
I drugi koniec do wody, nie? No i wada tego węża właśnie jest taka, że widzicie. Weź to odkręć. No maksa, co? O! I on teraz się rozszerza. Idziemy teraz zobaczyć, co się dzieje w środku. O, słychać, woda leci do zbiornika. No i teraz musi się napełnić. No, tu nic nie leci, fajnie jest. Nic nie cieknie. No. Zobaczymy, jak się zamknie, nie? Bo ciśnienie, wiadomo, pójdzie wtedy. Jestem ciekawy, czy tamten zbiornik jest ok. Ten drugi. Czy tu nic nie cieknie? No nie. Nie wydaje się, żeby coś ciekło. Zobaczymy. Zaraz jak się napełni. O, 40 litrów to trochę zajmie. A ten zawór z tyłu odpowietrzający normalnie czuć, jak z niego dmucha. No bardzo ciekawe to. I teoretycznie on ma taki pływak, że jak dojdzie woda, to powinno się automatycznie zamknąć. No ten też, nie? Oczywiście. Natomiast to jest, wiecie, 40 litrów wody, nie? Aby nie było żadnej katastrofy zaraz. O, już prawie full. I ostatnio właśnie mi tutaj ciekło, ale w tym drugim zbiorniku, ale teraz to trochę przemyślałem bardziej i masa uszczelek tutaj jest dana, więc nie powinno nic cieknąć. Zobaczymy zaraz. O, dochodzi. No i nie będzie widać. Wiecie co, ja wezmę latareczkę. I teraz chwila prawdy. Aha, on po prostu bokiem jakby coś tam leci. To źle, to niedobrze, czyli ten zawór coś tam puszcza. No właśnie, to są Chiny, widzicie. Tu jest wszystko ok. Tutaj znaczy się dotknąłem, więc tu jest ok, tu nic nie leci. A tutaj, to jest dopiero Kongo by było, jakby leciało. Nie, no jest ok. Włączamy pompkę. Zakręcamy zawór zabezpieczający. O, wszystkie te krany trzeba zamknąć jeszcze. Bo na zimę ja je zakręcam, żeby po prostu nie rozsadziło tych rurek. Bo wiadomo, to zawsze coś wody jest. A, jeszcze włączamy pompkę.
O. I tutaj ostatnio też leciało. No teraz jest fajnie czy nie fajnie jest? Kropla tu poleciała jakaś. Najgorzej. Z górnego, tak jak myślałem. Mam tą opaskę źle zaciśniętą. Trzeba to poprawić niestety. No i się okazało, że oczywiście moja super szybko złączka, ten trójniczek, kolanko, trójniczek, no trójnik, jest spoko. Lecz oczywiście cieknie szybko złączka. No i wam pokażę, mam nadzieję, że już to naprawiłem. O. Leci jeszcze? Przed chwilą tutaj z tego leciało, ja to całe rozebrałem. No i tam trochę tam pomajtałem tym, żeby, mam nadzieję, to nie leciało. No nie leci już. Wiecie, to jest wszystko takie, te szybko złączki, nie wiem, no nie podoba mi się to ogólnie. O, leci dalej. O, spójrzcie, widzicie jak... O, jak ciurkiem leci? No i teraz muszę takie chyba kolanko zamówić nowe. Albo pojadę kupić takie coś i z głowy. Bo dla mnie to jest lepsze. Taki lepszy montaż jest, bo tutaj nic nie leci, a tutaj widzicie jak leci. No i znowu, ale to już poza odcinkiem zrobię, po prostu wymienię to kolaneczko. Będę szukał, no co zrobić. Ja się w sumie z wami żegnam. Fajnie wyszło, tanio. Lecz no miejsce, wiecie, no jak w przyczepie z tymi miejscami, słabo jest z nimi. No i to wyszło finalnie tak. Muszę poprawić tylko ten zawór, bo on w środku cieknie, jedno szczęście, nie na zewnątrz. Woda już zalana na zimę, bo niestety mamy zimę. No i to nieszczęsne to kolanko. Niestety trzeba zamówić i wymienić to kolanko i mam nadzieję, że wszystko będzie sprawnie działać. No a z nowości, które się stały w przyczepie, to niestety akumulator padł. W ogóle nie trzyma. Mieliśmy wcześniej żelówkę 80, ale teraz LiFePO4 chyba zamówimy jakieś 200 amperów i tyle. Mam nadzieję, że to będzie lepsze. No chociaż 80 nam starczała, ale jakbyśmy mieli ładować elektryczne rowery, no to już by było tak średnio. Dobra, do zobaczenia w następnym vlogu. Hejka!